Siema, witam, 26 lipca, dzisiaj pochmurno. O kurde. Jest godzina już 13 prawie. Zaczęliśmy jednak inne pole tam. Tak więc siema, jeszcze raz wam powiem, bo mi bateria się była rozładowana, Marcin nie podłączył na noc. 26 poniedziałek lipca i co ja gadam, wtorek. Kosimy pszenicę. Kurde mać. Kosimy pszenicę, o, przyjechał. Tam wykosiliśmy 13 hektarów na tym większym kawałku, zostało 17. Teraz przejechaliśmy tutaj. No tu będzie chyba rzepaczek. I teraz zostawię traktor i musimy poplony wysiać.
Zamawiał pan Ubera?
No, zarąbiście jest tak.
Uber w kurzu. Pizzę też na wynos.
Wariat. Szkoda, że kiedyś telefonu nie wziąłem, czekaj. Szkoda, że kiedyś nie nagrałem, jak Marcin driftował.
Ładny. Pokazał, jak się nie robi.
No, <laughs> kurde, na boku kładem. <laughs>
To był pościg skontrolowany, tylko opony były zbyt dobre i to by i tak nic nie dało.
No, szyny były złe.
Ale nie zraziłem się, robię to dalej. Może nie wypierdylę drugi raz.
No, może nie. Dobra. Czekaj, kurde. No.
Jak się...
Witam, witam, 27 lipca, chciałem powiedzieć listopada. Patrzcie, jak się kurzy. Teraz rano przyjechałem jeszcze dalej poplony talerzować, bo rozsialiśmy, a to wiecie, te krótkie to nam zależy, żeby to szybko w miarę było. Można było to skasować później. Dlatego jak najszybciej tam część mamy. Teraz drugą część. Patrzcie, jak sucho. A myślałem, że to palec, a to moja ręka. Czy sucho? No to na górze jest tak sucho, w ziemi jeszcze coś tam troszkę jest tej wilgoci, ale no nie ukrywam. Deszczu trzeba, bardzo trzeba. W sumie to mówię, nie popada, będziemy kosić, ale no ta kukurydza już tak pomału. Nie ma tragedii tak jak tutaj obok, niedaleko nas. Już ta kukurydza pozwijana, brązowe liście całe. No i tak jak wam wcześniej mówiłem, co trzecią jeżdżę sobie w jedną stronę, w drugą stronę, tu i koniec. Żebym jakiejś pętli nie robić i nie bawić. A raz koło razu też nie... Musiałbym duży uwrotnik bardzo zostawiać. No wczoraj nie wiem, czy wam Marcin jeszcze nagrał. Skończyliśmy tamten jeden kawałek tu bliżej domu. Pojechaliśmy na ten duży, ale tam ile z 2 hektary. Tato wykosił, została tylko ta euforia, ale ona się bardzo ciężko wymłacała. Dlatego już zjechaliśmy, nie wiem, chyba koło 10.
I no dzisiaj pojedziemy na inne pole, bo nam zostało jeszcze tutaj po rzepaczysku, znaczy po rzepaczysku, po rzepaku Azkaban. A on się fajnie mucił i na innych polach jeszcze patras, ale to nie wiem. Może zapowiadałem na dzisiaj też. Mówię, popada dobrze, nie popada to też no nie ma co narzekać, nie ma co, na pogodę nie ma wpływu, dlatego robimy co tak jak... A, widzicie, świeci się cały czas, błędy są, jeździ, <laughs> jeździ, nic się nie dzieje, tylko te kurde wyskakują czasami jakieś te błędy. Mieli przyjechać we wtorek z serwisu o 13, no ale kurde, żniwa na 13 do dwóch traktorów, bo do tego z tymi błędami, a do tego starszego z tą miękką osią, bo nie działa, znaczy działa, ale źle, bo jak zaczepimy z przodu obciążnik, to ona do samego dołu nie poziomuje się. No, także tyle z prac, które teraz wykonujemy. Co jeszcze? Mam nastawione 12 na godzinę. Szybciej nie jadę, bo mówię, tutaj troszkę kamieni jest, to na drodze to jeszcze bardziej tutaj zwalnia. A i tak to dosyć szybko idzie. I co jeszcze? Nie robię jakoś bardzo głęboko. Wiecie, troszkę, tylko chodzi mi, żeby tą górę lekko ściąć, wymieszać. Nasionka, żeby były przysypane. I tyle, bez sensu ryć głęboko, bo to nie o to chodzi w podorywce, że tak powiem. Ale mówię, kurzy się fest. No tak dawno nie było u nas. Też ta ziemia, chociaż w tym rzepaczysku to nie jest taka zbita jak czasami, że wiecie, zaklepana. No nie jest zaklepana, bo nie pada za <laughs> bardzo. No jest taka sypka i dlatego też tak się może kurzy, no nie wiem. Dawno tak nie było, ale na to wpływu nie ma. No więc tak, kosimy pszenicę dalej. Tato z Marcinem zaczęli. No i było tak, że no musiał Marcin przyczepy zamieniać. Zaraz tak musiał zrobić, bo ja kończyłem jeszcze talerzować, a już nie chciałem odczepiać, bo mi niedużo zostało. Także dzisiaj przetalerzowałem to około 13 hektarów. No, coś około 13 hektarów. No, obdmuchałem go mniej więcej talerzówkę, dotankowałem i jadę po przyczepę, bo Marcin zostawił na polu. Najpierw wyciągnął dwie puste rano, później pełną przyciągnął, rozładował, zawiózł na pole pustą, no, zamienił znowu pełną, przywiózł. I tak to dzisiaj działamy.
Teraz właśnie dotankowanym jadę jeszcze o 40% AdBlue, ale to chyba wystarczy. Znaczy na pewno teraz wystarczy na takie wożenie. I co? I no, jadę po przyczepę. Już na jednym polu powinien kończyć i zaraz będzie przejeżdżał na następne. Teraz kosi, mówi o odmianę Patras tutaj jest, jak się nie mylę. I mówi normalnie 3,5 po 4 na godzinę. Strat praktycznie nie pokazuje. A tą euforię to na powroty wszystko, no bardzo ciężko się domłacało. Nie wiem, czy to może zeschnięto za bardzo, może coś nie no, dojrzała powinna być. Nie wiem. W tym roku taka obserwacja, że euforia się bardzo kiepsko wymłaca. No tego na razie na tym dużym kawałku zostało tam około 14 hektarów. To zostawiliśmy na koniec chyba będziemy kosić. No, skończyliśmy pole, to jedno, to dzisiaj pierwsze co zaczęliśmy kosić. Znaczy to dwa w sumie skończyliśmy i teraz jedziemy na Patras wykosiliśmy, teraz jedziemy kosić kaban, pszenicę. Tam jedzie kombajnem. Jedzie, bo tutaj polami, polami to ma wózek dostawiony. Także zaraz pomogę mu chyba odczepić header. Kurde, spóźniłem się, bym wam nagrał kaskadera. <laughs> No jeszcze by się capkiem na bok przewrócił, patrzcie jak zakurzył. Chyba 100 na godzinę <laughs> pojechał. No, odczepiliśmy właśnie tu znajomego, wcześniej wózek zostawiliśmy, header. Teraz odczepiliśmy tutaj header, Marcin pojechał po niego. No, tato jedzie za mną. Myślałem, że Marcin nie przyjedzie, ale widzicie, domyślił się, wpadł na to i wyczuł akurat, nie wiem, chyba że to do niego dzwonił. Nie, nie dzwonił, bo mi by powiedział. No. W każdym razie, może zobaczył z domu, bo tu widać tak czy owak, fajnie, że przyjechał, bo myślałem, że ja będę musiał wracać. Tak już mamy do przodu. Dojechał Maciek. Co ten Marcin robi? Co to za machanie? Per, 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 musi dobrze podjechać, jak dobrze podjedzie, to już idzie szybko.
No zobaczymy, czy mu się uda, czy się nie uda. Trochę krzywo stoi, bo przednie koło jest... O, ale jest. Mamy to! Header, włączaj kość. Nie, trzeba dzioby wyprostować. Rozłożyć. Dobra, styka. No, kończymy te pole i do domu chyba spadamy. Przyczepę tato odciął takiej lepszej, to chyba na nasiona sobie zostawimy. I co wam powiem, że kurczę, trochę będziecie mieli lukę. No już macie lukę z nagraniami, bo ostatnio tak dosyć późno kończymy, że nawet nie mam kiedy tego zrobić. Ale nadrobimy, wszystko nadrobimy. Mogę was zaprosić do zaobserwowania nas na Instagramie, na Facebooku, bo tam nam tak relacje, ostatnio Marcina upoważniłem też, żeby coś nie coś dodawał. Także w miarę na bieżąco tam jakieś filmiki, coś tam wrzucamy, to można sobie pooglądać, kto ma ochotę, to zapraszamy. Link na dole wrzucę w opisie, może tam na ekranie, żeby gdzieś się gdzieś pojawił. No więc tak, już kończył, już zjeżdżał i zobaczył, że jeszcze kawałek zostawił. <laughs> Zawrócił, już z wyłączonym headerem jechał odczepić. A tu dopiero światłami oświetlił i na ręcznym zawrócił i jedzie. Zaraz widzicie, docina jeszcze, tak, ale już końcówka na dzisiaj. Czekajcie, kurde, na ścieżkę wyjadę. A, już dobra, tu jest. Tak się staramy po ścieżkach jeździć, żeby nie zagniatać całości. No wiadomo, że nie zawsze da rady. Ale jeżeli tylko jest taka możliwość, to jeździmy po ścieżkach. O, widzicie? Tutaj jest ścieżka. No. Tam już, a jeszcze kawałeczek z powrotem musi wrócić i będzie finito. 21:46. Dzisiaj szybciej. Jedzie Marcinek. Ja zjeżdżam z pola.
Bo nie mam GPS-u,
A Maciek jedzie chyba cepeczkiem po header i dmuchawę, żeby odmuchać kombajn.
które widzę tylko w twoich oczach.
Czekajcie. Mam nadzieję, że znalazł dmuchawę, bo ja mam z tyłu dzisiaj jak po talerzowaniu traktor dmuchałem. Zobaczymy. Ma. Maciek teraz z pomocnikiem jeździ. Drugi dzień. Także ma pomoc. <laughs> No, a ja wracam to pochować. Siema, 28 lipca. Działamy dalej. Dzisiaj troszkę zaplanowany jest zapieprz, bo będziemy szykować miejsce. Wysypujemy pszenicę z przyczep. O, czekajcie, bieg bijam, traktor nieodpalony.
I szykujemy, na razie pszenicę zostawimy. I dzisiaj jedziemy ciachać jęczmień, jary. Także musimy rozładować przyczepy. Z tej przyczepy do bina. Z tamtej drugiej do big bagów trochę odebrać sobie. Bo takiej lepszej nakosiliśmy. I co? Mamy jeszcze big baga pszenicy z zeszłego roku, co sobie zostawiliśmy. To teraz tylko wsypiemy na przyczepę i z przyczepy od razu poleci do bina. Ale wpierw musi... <laughs> Marcin wyjechać tamtym New Hollandem. Bo ja tam kurde nie podjadę, ale jest zastawiony. Dobra. Przyczepa <laughs> wydmuchana, pszenica. Tutaj z tej drugiej widzicie sobie przeładowujemy do worków. Nie włączamy tutaj tej dmuchawy teraz, tylko chodzi nam przesypać, bo wygodniej nam. Tutaj sobie zaczepiamy klamrą worek i sam podstawiać, coś kombinować. Bo i tak później przez tamtą, nie przez tą, <laughs> nie przez drewnianą, tylko przez tamtą maszynę sobie to i tak będziemy czyścić, także dlatego teraz wiatru nie używamy. No i na razie odstawiamy. Tam jeden worek wyczyściłem, odstawiłem na bok. 10 worków planujemy. 10 big bagów. A resztę do dmuchawy. No i będziemy szykować tam z tamtej strony do jęczmienia już. Folię damy. Także działamy cały czas. No i tutaj są burdeli ogarnąć.
No i zobaczcie, kochani. Pierwsza przyczepa wysypana. Rozcięliśmy tutaj folię. Fajnie, bo tato przykręcił w tym roku takie listewki. I teraz tylko takerem łapiemy do nich, bo wcześniej kleiliśmy taśmą, ale o, jeszcze pozostałości zostały. Ale ona tak nie zawsze trzymała, chociaż tam trzymała, aż się zasypało. Nigdy tak nie było, że tam gdzieś się dalej przesypało przez blachę. Ale teraz jak są te listewki, to jest lepiej. No i co? No i rozcięliśmy tą folię. Podsypałem ją. Jeszcze tutaj podsypię, żeby wiecie, czasami jak przy kiwrowaniu jej nie podwiało do góry. No i kosimy, kosimy. Jeszcze trochę jedno pole będzie wykoszone, takie w sumie najmniejsze, nie wiem, tam 3 hektary. Nawet chyba nie ma tych 3 hektarów. I później będziemy jechać na Meszno. To już trochę dalej będzie. Tak patrzę, że trzeba będzie miejsce tutaj zrobić. Te nawozy pozabieram. Nie wiem, co z tym pszenżytem. O, tutaj w Big Bagu. Też się zabierze na pewno.
Też się zabierze. O, już Piotrek mówi, że właśnie mi przyszło. Że kosi już na następnym polu. Na Jurczykowej. Aha, bo jest, ja zapomniałem o tym polu. To jeszcze mamy wciul tego jęczmienia. To do Meszna zanim pojedziemy, to ho, ho, ho. Bo tam jest jeszcze takie jedno pole, widzicie. Zapomniałem o nim. No to myślę, że dzisiaj jak wykosimy te pole, to będzie dobrze. Nie wiem, ile tam jest, 6 hektarów, 7. Tylko tam takie kliny koło lasu, dużo poprzeczek. Jest troszkę bawienia. To ten, w takim razie ja tu jeszcze postaram się ogarnąć. <laughs> Jak on kosi na tym drugim polu. Żeby tego miejsca tu było więcej. Bo tu niby jest dużo miejsca, ale jak przyjdzie co do czego, to tak za dużo nie ma. Dobra. Ogarniam.
Siema, 29 lipca. I jedziemy dalej kosić jęczmień chyba, jak nie popada. Tato pojechał albo Marcin, nie wiem, sprawdzić, czy da rady przejechać na pole, bo musimy przez pole sąsiada. Olej zmienialiśmy dzisiaj rano. Wczoraj na Fajran tato wypuścił olej, dzisiaj kupiłem. O. Tak. Zaraz będą rozkazy będą zaraz. Dobra, kosimy jęczmień dalej. Skosiliśmy około 3,5 hektara teraz. Pojechał na drugie pole, ja byłem, Marcin przywiózł po traktor. Pojechał szybko po drugi, ja tym zjadę pełnym wysypać. On właśnie pojechał po pusty i na to drugie pole zostawić. Dzisiaj troszkę taki problem logistyczny mamy inny, bo tak jakby to powiedzieć, jednej osoby nam <laughs> chwilowo brakuje, bo zostawiliśmy, przywieźliśmy header i traktor został z headerem i wróciliśmy, także teraz trzeba tak trochę pojeździć, ale no na razie tak musimy zrobić, inaczej nie da rady. No mówię, bo ja na pewno wracam. Może zaraz Maćka będziemy mijać, jak jedzie na pole. Zobaczymy. Się tak zachmurzyło, miało niby od rana padać, od około 9, a tu już widzicie po 15 i jeszcze nie pada, już się tak zachmurzyło. Jakieś pojedyncze kropelki. Błyska się, także może coś w końcu popada. Dobrze by było, jakby popadało. A że nie pada, no to mówię, korzystamy z pogody i kosimy. Tak jak mówiłem, jedzie i Marcin. O, pojechał. O, i zjeżdżamy. Tu do rzepaku mieliśmy tak odczepiony, bo musieliśmy nawozy poprzewozić tutaj pod tę wiatę bliżej. I teraz go będzie można już przestawić w końcu. Tam widzicie, są nawozy.
No i tyle, pokażę wam, jak tu z tyłu wygląda. Ponastawiane, o, grabki stoją, czekają na robotę. Tutaj Darek na środku stoi zaparkowany. O, pan Józef. Ale na razie musi tego postawić obok. Podsunąć to, co przed chwilą wyekiprowałem z tamtej przyczepy, co Maciek pojechał. I dopiero wtedy te przyczepy wyekipruję. Kosimy, była ta, znaczy powiem wam, jak sytuacja wygląda. Kosił na drugim polu, wykosił niecały hektar. Zaczęło troszkę padać, więc zostawił kombajn tutaj na polu obok. Pojechałem po tatę samochodem, zjechaliśmy do domu. Poczekaliśmy chyba z półtorej godzinki, godzinkę. Jęczmień, wiecie, dużo nie popadało, praktycznie tylko pokropiło. To zaraz obwiało. No i tata przed chwilą przyjechał samochodem znowu na pole. I zaczął kosić, mówi, że się kurzy i idzie suche. Także jadę teraz z przyczepą. Już widzicie, już capeczek na polu, Matis na polu, kombajn i ja. Także później będziemy przyjeżdżać, to zwijać sprzęt. Albo liną wszystko poszczepiamy i będziemy holować się. A powiem wam, że to taki też... Nie wiem, czy to było w ogóle ćwierć litra spadło. Ćwiartka czy spadło? Chyba nie. Także będę bliżej, to wam jeszcze coś nagram. O, widzicie sprzęt. Ktoś by pomyślał, że porzucony. Ale nie, nic bardziej mylnego. Nakosił mi przyczepę, dosypał, jeszcze troszkę wejdzie na przyczepę, a żeby drugi raz ciągnikiem nie jechać, to chcemy ją do pełna dosypać, a resztę już chyba w zbiorniku, bo tu daleko nie ma. Zjedzie do domu, a jak nie, to będzie trzeba jeszcze raz przyjechać ciągnikiem. Żeby nie weszło, żeby było jak najwięcej, no ale no co. Bardziej przyjechałem, a tu Maciek co, wykiprował chyba tą przyczepę i podsuwa. No, ale teraz zostawimy przyczepę, tam co przyjechałem, widzicie, pełna jest, jako tako. No, teraz po drodze się ubiło. No nieważne. I jadę z Marcinem, kładem go zawiozę z dmuchawą. Kombajn odmuchać i ktoś musi capeczkiem wrócić, dlatego jedziemy w dwójkę. Później jeszcze jeden kurs po samochód. Także działamy. Proszę, proszę państwa. Kurde, ale filmik będzie mega zaległy. Ja nie mogę. No nic, będę wam rzucał aż do samej zimy chyba te żniwa.
Patrzcie tutaj, jak maszyneria idzie. Żeby się nie spieprzyło coś teraz, bo na tych pokazów, a to już kończy. Już delikatnie podsuwa, to się tak się rozjechało. No, 80 tyle, a później jedziemy tu nam ładowarką, podsuwa aż tak, wiecie, tak coś do góry, tak jak tutaj są te blachy, co daliśmy. Tutaj tato listewki w tym roku do blach pomocował. Widzicie, otworki na śruby, żeby nie odstawało. No i teraz w tym roku już widzicie, takerem sobie łapiemy fajnie. No więc jeszcze, co? Aha, teraz właśnie kładem i Marcin dowiedzie. Tylko musimy dotankować dmuchawę, bo bierzemy dmuchawę przy okazji. Żeby kombajn obdmuchać, zawsze się staramy, tak jak widzieliście może nieraz na jakimś filmiku, że dmuchamy kombajn z kurzu na polu, później przesmarować czy coś, no to już w czystym jest wstępnie wyczyszczony. Czyściwo nam dzisiaj przywieźli do rąk, nie wiem gdzie jest położone. Nie będę teraz szukał, nie chce mi się. Chyba tam jest do tyłu wyniesione. I tutaj jest chyba jeszcze... No, to co myślałem. To co myślę. Oj Boże! Ludzie, ludzie, co się dzieje? Zobaczymy. Unboxing! Najszybszy i chyba najbardziej nieporadny. Pyk. Pyk. Dobra, na szybko już Marcin jedzie. Dobra, szybko. Dawaj pan. O, co? Co to jest? Smar do łańcuchów. Tato chciał do kombajnu, także będzie miał. Dawaj tą piłę, Ile?